Witajcie, kochani. Mamy sobotę, 15 czerwca. Właśnie zaczęliśmy, wyjeżdżamy. Załadowane 187 stopów, 320 paczek. No, dzisiaj pogoda, jak widzicie, nie rozpieszcza. Także cały dzień deszczowy. No i co do dzisiejszego dnia, dwie strony medalu. Jedna jest taka, że no bardziej pozytywna, że do pierwszego klienta mamy zaledwie 10 minut jazdy, bo pracujemy obok tutaj w takiej małej, nie wiem, jak to nazwać, wiosce koło Peterborough, Whittlesea. A druga strona medalu jest taka, że ta wioska ma najwięcej zgłoszeń, jeżeli chodzi o niedostarczone paczki, czyli tak zwane koncesje. Także jak wyłapię dzisiaj jakąś koncesję, to automatycznie mi dadzą mniej pracy. No i to jest właśnie taka patologia. A tutaj niestety w tym miasteczku, nawet jak dostaną do ręki, to za 2 dni zgłaszają, że kurier się nawet nie pokazał, także zajebiście po prostu. Dobra, lećmy i zobaczymy, co się dzisiaj przydarzy. Co pogoda, tak jak mówiłem, nie rozpieszcza. Kapa po całości. Proszę dzwonić. Hello.
Thank you very much.
Thank you. Cheers. Kurwa, profesory. Jeden drugiego uczy, kurwa, jak się przycina żywopłot. <laughs> Psy już zwęszyły temat. Hello. Cheers. Orchard and Pews, Orchard and Pews, Heron Cottage. Kurwa, więcej się nie dało najebać. Klient się zatrzymał Land Roverem, się pyta, co się dzieje, czy mam jakiś problem. Ja mówię, nie no, dostawę mam. Ja mówię, nie mam problemu. A to spoko, dobra. Dobra, tutaj szybka dostawa do garażu. Cyk na glebę jak zawsze. Szybka akcja, wędka spławik, stajesz vis-a-vis niej i zaczynasz prawić. <laughs> Hello, Cheers.
Oh yeah. Cheers. Thank you.
Boom. Boom shakalaka. No jak dzień, jak co dzień, zawsze się trafi jakaś menda. Dostarczyłem paczkę Angelowi, on mówi, a to tyle? Ja mówię, a spodziewasz się więcej paczek? Ja mówię, że no jedną mam w aplikacji, nie? Zakończyłem deliverkę. Ja mówię, poczekaj, sprawdzę. No i rzeczywiście druga paczka z takim kodem, co im na mail przychodzi. Niestety ta firma, dla której jeżdżę, oni to zawsze osobno dają, nie wiem dlaczego, no ale tak jest. Także tej drugiej paczki nie widzę, jak dostarczam tą pierwszą. I on mówi, dlaczego tego nie przyniosłeś od razu? Ja mówię, bo nie widziałem tego, nie? I zaczyna dymić do mnie, nie? A nie wiem, myślał, że ja chcę sobie wziąć tą paczkę, czy nie, nie wiem. Przyniosłem mu w ogóle taki kurwa cham, że masakra, nie? Ach, już mnie zgrzał, także trzeba zaraz stanąć gdzieś, zapalić, uspokoić się, bo normalnie, no szkoda, szkoda. No. No są takie mędy i nic człowiek nie zrobi, no to szkoda gadać. Zobaczcie, jak ludzie mieszkają, chaty kurwa po pół miliona albo po milionie funtów, a zobaczcie, jaka kurwa droga. Spod takiej chaty teraz wyjechałem, żebyście mi nie uwierzyli, nie? Kurwa sobie tego podjazdu nie zrobią, tylko takie kurwa gówno. Ach. Kurwa, otwieraj już. Hello, mate.
Cheers, mate.
Cheers. Ja nie mam pojęcia, ile można kurwa dochodzić i otwierać kurwa drzwi. To jest jakaś, ja nie wiem. To trochę w dupie jestem. 116 stop, a mam 180 ileś tam. O 5 godzinie powinienem mieć już ze 120, a jest 5:44, za 15 szósta, także dzisiaj jestem no z 20 stopów na pewno do tyłu, jak nie z 30. No ale ja nic na to nie poradzę. A swoim szerszeniem też nie będę wierzchem chodził po tych kurwa widzieliście jakich drogach, także jakbym miał takiego wynajętego jak inni kierowcy, no to oni mają w dupie, idą wierzchem 5-6 dych po tych drogach i idą po prostu wierzchem, a ja nie będę kurwa co tydzień leżał pod samochodem. Ta farma ogarnięta. Nieraz to tu ciężko jest wyjechać, dobrze, że kula szpiegula jest. W dużych przypadkach pomaga.
Żebyśmy tam w słupek nie przywalili. To będzie problem. Nie, dobra, zrobiliśmy. Także ogień! Piękny konik. Czarny Mustang. Hello, buddy. No i jak widzicie, z małego miasteczka z powrotem w te kurwa farmy. Rzeczka. Sezon w UK otwarty, można łowić ryby. Także myślę, piątek, sobota w przyszłym tygodniu nakręcę jakiś materiał, bo się wybieram na jakiegoś ładnego okonia, żeby złapać szczupaka albo sandacza. Już na rzekach można łowić, także jakoś jeziora mnie nie kręcą, a tutaj rzeki rzeczywiście są tak zarybione, jest tej ryby tyle, że giganty po prostu. O, a klient już sobie przyjechał na rybki. O, zobaczcie, jak zapierdziela. Podbieraczek, węteczka i ogień. Proszę. Da się, da się. Chyba na spławiczek. Podsumowywując dzisiejszy dzień, to no widzieliście, dzień się zaczął deszczowo. Myślałem, że będzie zwała, że będzie waliło cały dzień, no ale się później rozpogodziło, jak widzieliście. Ładnie słoneczko, trochę ten wiaterek taki chłodny. Coś to lato do tego UK nie może dojść. No ale co, no, 3 czy 4 paczki były dodatkowe, także w sumie wyszło 190 stopów, 327 paczek dzisiaj rozwiezione. No nie no, nie no, dzień masakra, nie? Mam nadzieję, że Wam się podobał materiał. Zostawicie jakąś łapę, suba, coś tam, jakiegoś komentarza. A jak nie, to nie zostawiajcie i tak będę kręcił dalej i tak. Także do następnego.